Stworzyłem już wiele odcinków, w których mówię o Ainzie, czy to w odniesieniu do jego podbojów, należnego mu statusu, użytkowanej magii, czy wreszcie potęgi jego świty rezydującej w grobowcu Nazarick. Jednak ostatecznie nie powiedziałem zbyt wiele o jego zdolnościach, również tych strategicznych. Dlatego dzisiejszy odcinek traktujcie jako swego rodzaju uzupełnienie w kwestii siły Ainza. A w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych tomów light novel, włącznie z informacjami z czwartego sezonu. Zacznijmy od tego, że tak naprawdę zdolności, którymi dysponuje Ainz, pochodzą jeszcze z czasu gry Yggdrasil, gdzie był znany pod pseudonimem Momonga i pełnił rolę mistrza gildii Ainz Ooal Gown. Ostatecznie gildia składała się z czterdziestu jeden dorosłych graczy, którzy poświęcili sporo czasu na jej doskonalenie, czyniąc z niej jedną z najsilniejszych gildii w ogólnym rankingu gry i zarazem najlepszą pod względem ilości posiadanych światowych przedmiotów. Zaś swoją pozycję zawdzięczali zaangażowaniu i polowaniom na graczy, dzięki czemu prężnie się rozwijali, a nikt, kto próbował, nie był w stanie przejąć ich siedziby. Nawet gdy z powodu problemów prywatnych gildię opuszczało coraz więcej członków, Momonga utrzymywał jej pozycję i siedzibę aż do dnia zamknięcia serwerów. Właśnie od tego momentu śledzimy losy nieumarłego Momongi, który zostaje przeniesiony do świata gry wraz z umiejętnościami, ekwipunkiem, siedzibą gildii i N P C, które zyskały świadomość. Natomiast to właśnie wtedy najlepiej poznajemy potęgę Ainza, z uwagi, że część mechanik ulega zmianie, a umiejętności i zaklęcia eskalują pod względem siły destrukcji względem gry. Mimo że Momonga to gracz setnego poziomu, to z uwagi, że zdecydował się dopasować postać pod własne preferencje i magię śmierci, jego ogólne parametry i zadawane obrażenia były mniejsze niż wyspecjalizowanych magów. Ostatecznie jednak nawet mimo gorszych statystyk bojowych, ten utalentowany nekromanta dzięki przygotowaniu i taktykom wielokrotnie odnosił zwycięstwa. Natomiast zdobytą w grze wiedzę Ainz chętnie wykorzystuje w nowym świecie, co udowodnił pomagając odzyskać ziemię Świętej Monarchii, a także odwracając niekorzystną sytuację podczas pojedynku z Shalltear, wodząc ją za nos i wykorzystując jej brak wiedzy na swoją korzyść podczas starcia. W końcu też widać, że władca grobowca Nazarick jest wszechstronny, jeśli chodzi o wykorzystanie swoich mocnych stron. W końcu dużą różnicę stanowi już sam fakt, że zdobywając maksymalny poziom zdołał nauczyć się aż siedmiuset osiemnastu zaklęć zamiast standardowych trzystu. Natomiast przez całą swoją karierę w grze był w stanie rozpoznać i ocenić jeszcze więcej czarów, co pozwalało mu szybciej znaleźć mocne i słabe strony przeciwników. Ostatecznie jednak nietypowy rozwój postaci opłacił się, ponieważ Ainz zyskał specjalną umiejętność, która zwiększa efekt natychmiastowej śmierci używanego zaklęcia czy umiejętności, który przeżyć można było tylko poprzez uzyskanie efektu wskrzeszenia w odpowiednim czasie. I chociaż Shalltear oparła się mu z tego powodu, to sam fakt, że z pomocą tej umiejętności wzmocniony czar dziesiątego stopnia był w stanie pozbawić życia nawet postać na setnym poziomie i unicestwić wszystko na obszarze stu metrów, włącznie z powietrzem, jest godny podziwu. Czego nie zmienia nawet to, że przed ponownym użyciem tej zdolności trzeba odczekać aż sto godzin. Kolejnym cennym atutem Ainza w niektórych sytuacjach jest też zaklęcie pozwalające mu poniekąd zmienić klasę do czasu jego przerwania.
W końcu przy pomocy tego zaklęcia z odpowiednim przygotowaniem i ekwipunkiem mógł odnieść ostateczne zwycięstwo i umożliwić przetrwanie podczas walki w zwarciu, niejako rekompensując sobie największą wadę jako maga po wyczerpaniu many. Jest to o tyle niezwykłe, że jako idealny wojownik był w stanie znieść ograniczenia klasowe i korzystać nawet z dobrodziejstw zbroi Touch Me, która zaliczała się do ekwipunku światowego czempiona, którą normalnie w całej grze mogło założyć tylko dziewięciu graczy z tą klasą. Chociaż nie tylko kwestia umiejętności jest warta wyróżnienia, ale też nabyte przez Ainza doświadczenie bojowe, ponieważ o ile zaklęcie znosiło ograniczenia klasowe, tak parametry względem gracza o klasie wojownika na setnym poziomie wciąż pozostawały niższe, a w dodatku taka zmiana ograniczała możliwość używania zaklęć i nie zapewniała żadnych umiejętności związanych z klasą wojownika. A należy pamiętać, że Shalltear przewyższała go w statystykach oraz była wyjątkowo niebezpieczna szczególnie dla nekromantów, w praktyce uniemożliwiając przyzwanie istot. Mimo że Ainz zna mnóstwo zaklęć o różnym stopniu przydatności, to uważam, że wymienienie ich wszystkich nie ma większego sensu. Dlatego powiem o kilku moim zdaniem najważniejszych, a zacznę od pomijanego zaklęcia teleportacji, która w praktyce poza ucieczką umożliwia szybki atak. A z zaklęciem zatrzymania czasu umożliwia to wykorzystanie zarówno tego, jak i innych czarów praktycznie w każdych warunkach. Wszystko dlatego, że Ainz należy do pięciu procent niezwykle doświadczonych graczy, którzy są w stanie momentalnie po zakończeniu czaru zatrzymania czasu aktywować kolejne zaklęcie. Natomiast ze względu, że władca Nazarick posiada także czerwoną kulę, która jest światowym przedmiotem, nie musi się obawiać sytuacji, w której ktoś zablokowałby mu teleportację przedmiotem lub czarem, którego nie mógłby rozproszyć. Oczywiście Ainz posiada szereg zaklęć ofensywnych, które może dodatkowo wzmocnić poprzez maksymalizację magii, jak na przykład upadek meteorytu powodujący gigantyczną eksplozję, czy pochwycenie serca, które może bezpośrednio pozbawić przeciwnika życia, a jeśli ten jest za silny, to przynajmniej go ogłuszy, o ile faktycznie ma serce. Wartym wspomnienia jest też zaklęcie wybuchu jądrowego, które mimo mniejszych obrażeń obejmuje swoim działaniem ogromny obszar i pozwala nakładać dodatkowe efekty statusu na przeciwników nie przekraczających okolic osiemdziesiątego poziomu. Zaś pod względem obrażeń ogromne szkody może wyrządzić cięcie rzeczywistości, o ile cel nie posiada specjalnej umiejętności mogącej na przykład cofnąć czas i zadane obrażenia. Ostatecznie Ainz może użyć też magii superpoziomu, która zadaje jeszcze większe obrażenia od magii dziesiątego poziomu. Dobrym tego przykładem jest czar użyty na równinach Katse, który uśmiercając siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy i ich pochłaniając, zdołał przyzwać pięć potworów w okolicach dziewięćdziesiątego poziomu, a zatem zdolnych zniszczyć całe państwo. Ainz nie tylko może pozbyć się długiej inkantacji płatnym przedmiotem, ale też pozbył się wady tej zdolności, mogąc teraz jako ofiary używać również nieumarłych, a zatem podejrzewam, że wykorzystując zaklęcie dziesiątego poziomu przywołującego armię demonów, zdołałby przywołać chociaż jedną tak potężną istotę.
Jako nekromanta Momonga w dużym stopniu bazuje na przywołaniach, a biorąc pod uwagę ich typ i ilość, to uważam, że ten Pan Śmierci już w pojedynkę jest jednym z najgorszych koszmarów jako przeciwnik. W końcu każdego dnia może przywołać aż dwunastu nieumarłych pokroju rycerzy śmierci, czy pożeraczy dusz, którzy w pojedynkę wzbudzają niepokój wielu nacji, a z każdym trupem armia nieumarłych stale się powiększa za sprawą rycerzy śmierci, zaś pożeracze dusz regenerują się i wzmacniają swoją siłę z każdą pochłoniętą duszą. Zatem biorąc to pod uwagę, Ainz może w zaledwie kilka tygodni wypuścić setki takich potworów na świat, a nawet używać ich jako dywersji dzięki masowej teleportacji tych istot. No a przecież dziennie Pan Śmierci może tworzyć również dwudziestu nieumarłych niskiej klasy. Natomiast z użyciem laski gildyjnej może przywoływać pierwotne żywiołaki mające osiemdziesiąty poziom, a także jeszcze silniejsze istoty. Zaś dzięki unikalnym zdolnościom może powołać do życia także kilka na siedemdziesiątym poziomie, a podczas skrajnego zagrożenia nawet na dziewięćdziesiątym. W ten sposób, jak na władcę nieumarłych przystało, stworzyłby chaos, jakiego świat nigdy wcześniej nie widział i to w pojedynkę. A należy pamiętać, że z klasą Overlorda stworzeni nieumarli są silniejsi od ich normalnych odpowiedników. Ainz posiada też liczne odporności, jak niewrażliwość na zimno, odporność niskiego poziomu na ataki fizyczne i magiczne, co w połączeniu z jego ekwipunkiem boskiej klasy znacznie zwiększało jego odporność, a także pozwalało mu zapewnić niewrażliwość na ogień, który był jego słabością, a także osłabiać działanie świętych ataków, chociaż należy pamiętać, że niemożliwym było zapewnić sobie całkowitą ochronę przed każdym typem ataku. Jednak dzięki odpowiedniemu planowaniu Ainz jest w stanie oszukać swojego przeciwnika, stosując także zaklęcia, które fałszują jego zdrowie i manę, dzięki czemu może udawać otrzymywanie obrażeń i w ten sposób jest w stanie wyczerpać manę swojego przeciwnika. Natomiast to, co jeszcze podkreśla, jak uzdolniony magicznie jest Ainz, są słowa Shalltear, która stwierdza, że słaby mag nie jest w stanie przebić się przez jej odporność, nawet zaklęciami dziesiątego poziomu, podczas gdy w przypadku czarów Ainza już zaklęcie drugiego poziomu mogły zadać jej obrażenia. I to na dzisiaj już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
勝った。